Wraca mąż z delegacji trochę wcześniej niż zawsze. Wchodzi do sypialni, a tam w łóżku leży obcy, nagi facet. Pyta się go.
Gdzie moja żona?
W łazience bierze prysznic.
Ja schowam się w szafie i zobaczę, co żona zrobi, a ty bądź cicho.
Wraca żona w podomce i mówi do gościa w łóżku.
Bierz mnie teraz mocno, brutalnie, aż się posikam.
Otwórz szafę, to się posrasz.
Rozmawiają ze sobą dwie blondynki. Jedna mówi do drugiej.
Dowiedziałam się, że mąż mnie zdradza. Jak myślisz powiedzieć mu o tym?
A co ty myślisz, że on o tym nie wie?
Jadą dwie blondynki samochodem. Stają na światłach.
Jakie ładne to czerwone.
Mówi jedna.
Bardzo ładne.
Popiera druga.
O, to pomarańczowe też ładne.
Chwali znowu pierwsza.
O tak, śliczne.
A widzisz to piękne zielone?
Pyta pierwsza.
Widzę, też ładne.
Mówi druga. Zapala się znowu czerwone. Pierwsza mówi.
To już widziałyśmy, jedziemy.
Blondynka miała stłuczkę samochodową. Wychodzi facet z auta i prosi blondynkę, żeby też wysiadła. Facet mega poddenerwowany maluje kółko kredą na jezdni i mówi do blondynki.
Stań w tym kółku i dopóki ci nie powiem, nie możesz z niego wyjść.
No i blondynka stoi w tym kółku, a w tym czasie facet bierze młotek i zaczyna tłuc w jej aucie lusterka i przednie światła. Odwraca się, patrzy, a blondynka zaczyna się śmiać. Zdezorientowany facet wkurzył się jeszcze bardziej i zaczyna tłuc blondynce szyby w aucie. Po chwili odwraca się, patrzy, a blondynka znowu się śmieje. Facet już nie wytrzymał, wkurzony do ostateczności zaczyna niszczyć blondynce całe auto. Skończył swoją dewastację, odwraca się, a ona dalej się śmieje. Facet nie wytrzymał i pyta.
I z czego się tak cieszysz? Przecież całe auto ci rozwaliłem.
Bo jak nie patrzyłeś, to ja z kółka wychodziłam.
Mąż mówi do żony.
Kochanie, mam dzisiaj zebranie i wrócę trochę później.
Znam te twoje zebrania, wrócisz rano kompletnie pijany i bez pieniędzy.
No wiesz, kochanie, jak możesz tak myśleć?
Godzina 5 rano, pijany mąż stoi pod drzwiami i mówi.
No i wykrakała cholera.
Mój mąż zupełnie się mną nie interesuje jako kobietą.
Spróbuj włożyć jakąś seksowną czarną bieliznę.
Już tak zrobiłam.
I nie pomogło?
Uniósł głowę z nad gazety i spytał, kto umarł.
Rozmowa dwóch mężczyzn w pociągu.
Ja, proszę pana, najmilsze godziny zawdzięczam filmom.
Nie wiedziałem, że z pana taki kinoman.
To nie ja chodzę do kina, ale moja żona.
Spotyka się dwóch kumpli z wojska, którzy dawno się nie widzieli.
A co tam u ciebie?
Ożeniłem się.
I co, dobrze ci, nie narzekasz?
Nie narzekam.
A to limo pod okiem to skąd?
A to jak narzekałem.
Córka wraca wieczorem do domu. Gdy tylko weszła, ojciec informuje ją.
Był tutaj ten twój wielbiciel i chciał prosić cię o rękę.
To bardzo miłe z jego strony, tylko jak ja mogę opuścić moją kochaną mamusię?
Nie przejmuj się, możesz ją sobie zabrać. Zosiu, co tak długo robisz w kuchni?
Pyta zniecierpliwiony mąż, na co żona mu odpowiada.
Wpadła mi kostka lodu do wrzątku i nie mogę jej znaleźć.
Mąż z żoną umówili się, że jak będą mieli na siebie ochotę, to zasygnalizują to mówiąc „mam fula”. A jak nie będą mieli ochoty, to będą mówić „mam karetę”. Jednego dnia mąż mówi.
Mam fula.
Żona odpowiada.
Ale ja mam karetę.
Drugiego dnia żona mówi.
Mam fula.
Mąż odpowiada.
A ja mam karetę.
Żona patrzy na spodenki męża i mówi.
Przecież widzę, że masz fula.
A mąż na to.
Co to za gra, jak mi w karty zaglądasz?
Dwóm przyjaciółkom po długich namowach udało się wreszcie przekonać mężów, żeby zostali w domu, a one same wychodzą na kolację do knajpy, żeby przypomnieć sobie dawne czasy. Po zabawnie spędzonym wieczorze, dwóch butelkach białego wina, szampanie i buteleczce wódki opuszczają restaurację całkowicie pijane.
W drodze powrotnej obie nachodzi nagła potrzeba, może dlatego, że dużo wypiły. Nie wiedząc, gdzie iść się wysikać, jedna mówi do drugiej.
Wejdźmy na ten cmentarz, tutaj na pewno nikogo nie będzie.
Wchodzą na cmentarz, najpierw jedna ściąga majtki, sika, wyciera się tymi majtkami i oczywiście je wyrzuca. Widząc to, druga od razu sobie przypomina, że ma na sobie drogą markową bieliznę od męża i szkoda by ją wyrzucić. Ściąga więc majtki, wkłada je do kieszeni, sika i zrywa kokardę z pierwszego lepszego wieńca, żeby się podetrzeć. Na drugi dzień mąż pierwszej dzwoni do męża drugiej.
Jurek, nawet sobie nie wyobrażasz, co się stało? Koniec mojego małżeństwa.
Dlaczego?
Moja żona wróciła o 5 rano kompletnie pijana i na dodatek bez majtek. Od razu wywaliłem ją z domu.
Marek, to jeszcze nic. Wiesz, co wykombinowała moja. Nie tylko przyszła pijana i bez majtek, ale miała włożoną w tyłek czerwoną kokardę z napisem Nigdy cię nie zapomnimy. Łukasz, Ignaś, Stasiek i pozostali przyjaciele z siłowni.
Dzwoni zięć do teściowej.
Mamo, dostałem pracę.
Gratuluję. Jaką?
Zostałem komornikiem.
Co takiego?
Mama już wie, dlaczego dzwonię?
Kowalski pyta się szefa.
Szefie, da mi pan urlop, bo teściowa przyjeżdża?
A szef na to.
Nie ma mowy.
Wiedziałem, że z szefa dobry człowiek.
Teściowa rozmawia z zięciem.
Skoro mnie tak nienawidzisz, to dlaczego postawiłeś moje zdjęcie na kominku?
Żeby dzieci nie zbliżały się do ognia.
Dwóch więźniów rozmawia ze sobą.
Ile dostałeś?
15 lat.
Za co?
Za pomoc medyczną.
Jak to?
Teściowa miała krwotok z nosa, no to jej założyłem opaskę uciskową na szyję.
Rozmawia dwóch mężczyzn.
Poszedłem z teściową do zoo.
I jak było?
Nie przyjęli jej.
Wędkarz złowił złotą rybkę, a ta przemówiła ludzkim głosem.
Jestem zaklętą księżniczką, pocałuj mnie, a spełnię trzy twoje życzenia.
Wędkarz pocałował rybkę i po chwili stanęła przed nim piękna księżniczka.
Jakie są twoje trzy życzenia?
Mam jedno życzenie, ale 3 razy.
Między małżeństwem dochodzi do ostrej wymiany zdań. Żona ma pretensje.
Zawsze na obiedzie u mojej mamusi podejrzanie patrzysz na obiad.
Mąż mówi do żony.
Nie twierdzę, że twoja mama źle gotuje, tylko zaczynam rozumieć, dlaczego zawsze się modlicie przed jedzeniem.
Pogrzeb. Wdowa chowa swego męża. Grabarz pyta się wdowy.
Ile lat miał mąż?
98.
A pani ile ma?
97.
To opłaca się pani wracać do domu?
Idzie facet na ryby i złapał złotą rybkę, a rybka mówi.
Jak mnie wypuścisz, to spełnię twoje 3 życzenia. Tylko pamiętaj, twoja teściowa dostanie 10 razy więcej tego, o co poprosisz.
No to ja bym chciał mały 1000, żeby teściowa nie miała za dużo. I jeszcze Mercedesa. No i ostatnie. No to ja jeszcze bym chciał lekki zawał serca.
Filip składał właśnie kolejny pocałunek na ustach pani Maryli, gdy ta nagle, wskazując palcem okno, pisnęła przeraźliwie.
Mój mąż!
Uwodziciel spojrzał na przylepioną do szyby, wykrzywioną ze wściekłości twarz mężczyzny i mruknął.
A to fujara ze mnie! Przecież on już od pół godziny sterczy nieruchomo morda w oknie, a ja myślałem, że to jakiś portret rodzinny.
U Kowalskich dochodzi do sceny małżeńskiej. Żona, wyczerpawszy zasób uwłaczających godności męża, epitetów i gróźb, wykrzykuje.
Jak tylko umrzesz, wyjdę za mąż za innego.
Kowalski odpowiada spokojnie.
Moja droga, cóż mnie może obchodzić nieszczęście człowieka, którego nie znam?
Na jednej z bram wiodących do raju widać napis „Dla pantoflarzy”. Na drugiej „Dla mężczyzn, którzy nie dali się zdominować przez kobiety”. Przed pierwszą bramą kłębi się tłum zmarłych, przed drugą stoi jedna samotna duszyczka. Podchodzi do niej święty Piotr i pyta.
A ty co tu robisz?
Ja nie wiem, żona kazała mi tu stanąć.